Dzień dobry Państwu. Witam dziennikarzy, witam internautów. Jesteśmy w sieci także z Państwem. Dzisiaj taka formuła krótkiej informacji, konferencji prasowej dotyczących planów inwestycyjnych Legnicy i dobrych wiadomości dla naszego miasta. Jest ze mną prezydent Legnicy Tadeusz Krzakowski. Jeszcze raz witam przedstawicieli mediów. Panie prezydencie, oddaję panu głos.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, zarówno tutaj obecnych na tej konferencji dziennikarzy i mieszkańców, jak i również tych, którzy są za pośrednictwem internetu również z nami. Drodzy Państwo, w dniu dzisiejszym otrzymaliśmy z kręgów rządowych informację, że nasz wniosek w sprawie dofinansowania inwestycji drogowej w mieście uzyskał akceptację i zapewnienie środków na realizację tej inwestycji. Chodzi tu o budowę mostu na ulicy Leszczyńskiej. Chciałbym Państwa poinformować jednocześnie o tym fakcie, że było to przedsięwzięcie, o które staraliśmy się, czy o dofinansowanie którego staraliśmy się od roku 2019, ponieważ zaczęliśmy przebudowę ulicy Leszczyńskiej w 2019 roku wraz z przebudową mostu. Dwa razy aplikowaliśmy o dofinansowanie tej inwestycji i przy wartości tej inwestycji na poziomie 7 milionów ponad 100 tysięcy złotych otrzymaliśmy dofinansowanie na przebudowę ulicy Leszczyńskiej w pierwszym etapie w wysokości ponad 1 200 000. I kolejnym wnioskiem był wniosek na dofinansowanie w ramach tej ulicy Leszczyńskiej, przebudowy tej ulicy Leszczyńskiej, wniosek na dofinansowanie przebudowy czy budowy mostu w ciągu ulicy Leszczyńskiej. I tutaj w tym roku, aplikując o ten środki, otrzymaliśmy informację, że nasz wniosek został rozpatrzony pozytywnie i kwota, którą w ramach tego rozstrzygnięcia przypisuje się dla naszego miasta na finansowanie tej inwestycji, to jest kwota 2 161 000. Przy wartości całej inwestycji, to chcę podkreślić, ponad 7 milionów 100 tysięcy, wysokość dofinansowania w tych dwóch transzach wyniesie łącznie ponad 3 miliony 400 tysięcy. Blisko 50% kosztów tej inwestycji będzie dofinansowane z rządowego programu, z rezerwy ogólnej subwencji drogowej. I tak powiedziałem, w roku 2019 dostaliśmy kwotę dofinansowania ponad 1 200 000, w tym roku kwotę ponad 2 miliony 160 tysięcy. Drodzy Państwo, powiem tak, Bardzo cieszę się z udanej współpracy z parlamentarzystami, którzy wspierali nas w tych zabiegach o dofinansowanie tej inwestycji. I bardzo bym chciał podziękować szczególnie tutaj pani marszałek Elżbiecie Witek i panu posłowi, również pan poseł Krzysztof Kubów, którzy wspierali nas w tych działaniach. I dzisiaj mogę powiedzieć, że dzięki wspólnemu zaangażowaniu i wsparciu te kwoty uzyskaliśmy na realizację tej inwestycji. Chcę podkreślić jednocześnie, że w tym roku, jak Państwo pamiętacie, dofinansowanie otrzymaliśmy również na budowę domu samotnej matki z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnej w wysokości 1 000 000 złotych i jednocześnie wcześniej otrzymaliśmy też Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych kwotę ponad 7 milionów złotych, którą przeznaczyliśmy na rewitalizację części francuskiej Parku Legnickiego oraz budowę ulicy Szczytnickiej. Łącznie można powiedzieć, że z tych programów zarówno Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, jak i również Rezerwy Ogólnej Subwencji Drogowej, łącznie dostaliśmy dofinansowanie na poziomie 10 ponad milionów złotych. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ dzięki tym środkom, które otrzymaliśmy z budżetu decyzją rządu, możemy zwolnić własne środki i przeznaczyć je na realizację innych już rozpoczętych albo planowanych do rozpoczęcia inwestycji, zarówno w infrastrukturze drogowej, jak i w infrastrukturze społecznej. Drodzy Państwo, co dotyczy tej inwestycji, a mianowicie zakresu, może tak, zakresu realizowanej inwestycji mostu na ulicy Szczytnickiej, na ulicy, przepraszam, Leszczyńskiej. Zmieniamy parametry tego mostu, podnosimy jego tonaż do 40 ton. Jest ten most budowany w ciągu drogi wojewódzkiej, w związku z tym należało podnieść nośność tego mostu i tak powiedziałem, będzie to 40 ton. Budujemy nowe przypory tego mostu, pogłębiamy dno czarnej wody i jednocześnie poszerzamy koryto, wzmacniając je do parametrów takich, jak jest most budowany. Długość mostu to ponad 46 metrów, szerokość ponad 26 metrów, pas jezdny to jest 15 metrów oraz dwustronne chodniki i ścieżki rowerowe, które w ten sposób zabezpieczają zarówno ciąg pieszy, jak i ciąg rowerowy i ciąg jezdny dla osób poruszających się samochodami. Bardzo cieszy mnie ta decyzja, bardzo dziękuję za te środki, które dzisiaj otrzymujemy i tym samym będziemy mogli powiedzieć tak. Środki, które były zapewnione z budżetu miasta, w tej chwili zwolnimy z tej inwestycji, przerzucimy je na inne inwestycje realizowane na terenie miasta lub postaramy się przeznaczyć te inwestycje być może przy rozstrzygnięciach w tej chwili przed nami stojącymi w przetargach na kolejne inwestycje. Będziemy rozważać możliwość ewentualnie przerzucenia tych środków zwolnionych dzięki tej dotacji na inne planowane inwestycje realizowane na terenie naszego miasta.
To tyle, jeżeli Państwo macie do mnie pytania. Ja tylko chcę powiedzieć, że ta dzisiejsza informacja jest dla mnie bardzo cenna. Liczę na dalszą owocną współpracę z parlamentarzystami. Mam nadzieję, że ta dzisiejsza informacja jest tylko dowodem na udaną współpracę pomiędzy nami i troska o rozwój miasta jest naszą wspólną troską, bo przecież Legnica to też i nasz wspólny dom. Bardzo dziękuję za uwagę. Proszę bardzo Państwa o ewentualne pytania. Jestem do Państwa dyspozycji.
Szanowni Państwo, jest mikrofon, tak aby nas słyszeli również internauci, którzy są z nami. Bardzo proszę o zadawanie pytań, przedstawianie się redakcji. Czy są pytania?
Jeżeli nie będzie pytań, ja chcę powiedzieć tylko tyle. Ten wniosek, o którym dzisiaj mówimy, został złożony w lutym tego roku i rozpatrzony został w ramach tegorocznej edycji związany z rozdysponowaniem środków na realizację inwestycji właśnie drogowych w miastach typu Legnica, czyli miastach na prawach powiatów, te, które straciły funkcję miast wojewódzkich.
Jeszcze tylko pozwolę sobie podsumować. Była to konferencja prasowa z udziałem prezydenta miasta Legnicy Tadeusza Krzakowskiego dotycząca dobrych wiadomości dla Legnicy, przebudowa ulicy Leszczyńskiej wraz z mostem na Czarnej Wodzie w Legnicy. Panie prezydencie, wartość całej inwestycji, podsumujmy to.
Tak, jeśli chodzi o wartość całej inwestycji, to jest 7 138 480 zł. Łączna wartość dofinansowania w tych dwóch transzach to jest kwota 3 405 521 zł. Bardzo mnie cieszy, że możemy w ten sposób środki zwolnić teraz z tej inwestycji i zadysponować na inne realizowane w naszym mieście.
Bardzo Państwu dziękuję. Ewa Szczecińska-Zielińska, moderowałam dla Państwa tę konferencję. Do usłyszenia.
Dziękuję Państwu, dziękuję obecnym tu dziennikarzom, pozdrawiam wszystkich internautów.
Dziękuję, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo. Co tam mamy?
I symboliczne informacje.
Tak, dotarła do nas też ta informacja.